Jak wiecie, niedawno przesiadłem się z iPhone'a na Androida, ale jest jedna rzecz, która w robociku mnie naprawdę mocno irytuje. Tak ogólnie to miałem przesiąść się na Pixela 10 Pro. W iPhone'ie jest coś takiego jak poziomica w aparacie, która mi się bardzo przydaje i w Pixelu tej opcji nie mogłem znaleźć, więc stwierdziłem, że nie jest dla mnie. Ale po przesiadce na Vivo jest jeszcze inna rzecz, która naprawdę mnie wkurza. Bo w iPhone'ie jest ta fajna opcja, że jak sobie przejdziesz w dół palcem, to ci się pokazuje ta wyszukiwarka. Głównie używam tego do wyszukiwania aplikacji, ale tak naprawdę ta opcja pozwala wyszukiwać w całym telefonie i to nawet w różnych aplikacjach. Na Androidzie też jest taka opcja, tylko trzeba przewinąć w drugą stronę i ogranicza się tylko do wyszukiwania aplikacji. Nie ma opcji znalezienia niczego innego. I to bym przebolał, ale jest jedna inna znacząca różnica. Bo po pierwsze, jak się odpali tę opcję na iPhone'ie, to od razu wyskakuje klawiatura i możesz wpisywać, a na Androidzie musisz kliknąć na pasek u góry. Tylko że ten pasek jest w tym miejscu. O, tutaj i dopiero wyskakuje klawiatura. Nie jestem w stanie praktycznie tego jedną ręką wygodnie zrobić, więc albo muszę to kliknąć drugim palcem, żeby mi się klawiatura włączyła, albo też muszę przerzucić telefon w ręce, zmienić pozycję i dopiero mogę tam dosięgnąć. A ciebie co najbardziej irytuje w twoim telefonie?